Najprzyjemniejszy czas. Witam już się z wami. <laughs> Chociaż jeszcze nie poszłam spać, ale już mamy po północy, więc jest drugi grudzień. Ja jestem właśnie po wieczornej praktyce i czuję się fantastycznie. Uwielbiam ten stan. Joga to jest coś totalnie niesamowitego. To daje tyle energii, poczucia szczęścia, zmienia nastawienie do świata. To jest naprawdę coś wspaniałego. <laughs> Tym pozytywnym akcentem witam się z wami w kolejnym vlogmasie, chociaż aktualnie idę spać. Chciałam powiedzieć, że szczęściarz już śpi, ale jednak widzę, że tu patrzy. <laughs> A Daniel już zdążył zasnąć. Przed chwilą się położył i on ma dzisiaj urodziny. Więc to będzie trochę urodzinowy również vlogmas.
Cześć, witajcie w kolejnym moim vlogmasie. Dzisiaj pokażę wam moją pracę w Tesli. Na początku, jak wchodzimy do pracy, pierwsze co robimy to kawa. Wkładamy kapsułkę, wciskamy przycisk i robimy kawę. To by było tyle z pracy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, subskrybujcie. Cześć.
<laughs> Najlepszy początek dnia, karmelowe espresso w Tesla dla ciebie. W takim towarzystwie. No czyż nie przesłodko. <laughs>
Ty chciałeś karmelowe, tak?
Karmelowe poproszę.
Karmel...
Karmelowe, lowe.
Karmelowe. Nie
Pierwsza choinka w tym roku.
Pierwsza choinka w tym miejscu w ogóle.
Pierwsza choinka w tym miejscu w ogóle.
Jeszcze nigdy tutaj w tym showroomie nie było choinki.
<laughs> Jakby tak.
Hashtag pierwszy raz. Pierwszy raz miś w tym roku tutaj. Pier- w ogóle pierwszy kwiatek, pierwszy wall connector.
Miś jest przesłodki. Miś jest bardzo słodki dziś. Bo ma czapkę Świętego Mikołaja. <laughs>
O, pierwszy człowiek, który przychodzi tutaj. O, pierwszy drugi miś.
Pa.
Pa! Chociaż to trochę oszukane, pa, bo zaraz tu jeszcze wrócę na sekundę, ale tylko na sekundę. Idę do księgarni, bo zamówiłam super książkę. Zaraz zresztą zobaczycie. Przyjdę ją tutaj zostawić jeszcze Danielowi, żeby jej nie dźwigać i jadę do centrum. Swoją drogą zobaczcie, jak tu jest ładnie teraz. Tesla jak się ładnie prezentuje. Już się robi ciemno. Ozdoby wyglądają tak uroczo. Mamy to! Już wam pokażę zaraz. Albo właściwie to może... Czekajcie, którędy ja szłam? <laughs> A, jeszcze miałam iść do sklepu, kurczę, zapomniałabym. Okej, teraz mam już wszystko. Jesteśmy głodni z Danielem, nie zdążyliśmy nic przez cały dzień zjeść, zjeść praktycznie. I na szybko kupiłam jakieś batony, żeby tylko przetrwać. To była szybka akcja.
Dzień dobry.
Dobry, witam. Proszę.
Mamy tutaj long range.
Najdroższy, najdroższy baton świata dosłownie.
Dziękuję. Mamy tutaj...
dziewięć złotych zapłaciłam za dwa, czaisz? To jest zdzierstwo.
Okej. Mamy tutaj long range, wersja z naj najdłuższym zasięgiem.
No dobra, pan o ważniejszych tematach tutaj niż ja.
E, ładowanie siedem godzin z gniazdka siłowego. E, mamy na ładowarce Tesli możliwość naładowania w trzydzieści pięć minut do osiemdziesięciu procent i generalnie jest dostępna od ręki, więc zapraszam. E, gotówka, karta?
Nie, chyba nie jest. Chyba nie jest już.
Karta, gotówka?
<laughs> Słyszę, czy oczu, oszustwo się tutaj przytrzymasz? Przytrzymasz? Przy, to, nie, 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 to nie, to właśnie chciałam odpakować.
Przytrzymam.
Jeszcze.
Nie umrę z głodu, super.
Bo muszę zobaczyć. Muszę jeszcze szybko zobaczyć i lecieć na tramwaj.
Wyłączam muzykę w tym momencie, bo ci fil film zablokują.
Jakby tak chodziła. O nie, to nie ta, którą zamówiłam. Jest. Dzięki Vegan Money.
Trochę jak ten, jak wiedza bezużyte bezużyteczna mi się to kojarzy. Znaczy, Einstein się z tym kojarzy.
No, trochę w ten deseń to jest. Ale właśnie to chodzi o to, żeby właśnie ta wiedza była użyteczna. Super, ale się cieszę, będziemy czytać. Miałam nie kupować książek, ale no... Sorry. Pędzę już na tramwaj. I to jest w ogóle historyczny moment. Dlatego, że uświadomiłam sobie, że pierwszy raz będę jechać w Warszawie tramwajem. No, Jak już tak zawsze nas tramwaje omijały do tej pory. O, tutaj jest mój przystanek już nawet. Uwielbiam takie aplikacje jak na przykład jak dojadę. Zobaczcie, mam czekoladę w buzi. To tak ułatwia życie w mieście, jak nie znacie go. No niesamowite. Nie muszę nic wiedzieć. Pierwszy raz za mną. Tramwajowe rozdziewiczenie. To się mylę. <laughs>
Serio.
Przywitajcie się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mówię, muszę ci przerwać, bo muszę to nagrać. Jezu, jak to pachnie, gdybyście wy mogli to poczuć. Mm.
No. Wino, ale talerze.
<laughs> Mówię nagrywanie od razu.
Wow.
To jest y, spaghetti alla bolognese. To jest w ogóle z wegańskim mięsem mielonym.
I z wegańskim parmezanem.
I z wegańskim parmezanem.
No.
Patrzcie, ktoś rzucił na wino. Hm, widać.
No bo dla mnie za, za mało słodkie.
<laughs> To tu jest pijakiem.
I znowu zapomniałam pana poprosić o cukier.
Mm.
No.
Chciałam nagrać w drodze, ale właśnie wyszliśmy na zewnątrz i okazało się, że pada deszcz. Więc nagram tu jeszcze, póki jestem pod zadaszeniem, póki jesteśmy pod zadaszeniem. Idziemy teraz na co? Na, bez... na warsztaty medytacji?
Tak, i oddechu.
I oddechu. Nagram ciebie, żeby nikt się nie czuł niekomfortowo.
Okej.
Jesteśmy już na miejscu i zaraz zaczynamy.
No, zobaczymy, jak będzie.
Tak mnie te warsztaty natknęły, żeby um, powiedzieć coś. Jak się czujesz w ogóle po?
Fajnie, tak lekko.
Taka zrelaksowana, ja też. Fajne było jedno ćwiczenie, powiem wam od razu, że bawiliśmy się w Tomiego i Jerry'ego i jedna z nas miała być Tomem, druga Jerrym i ta, która była Tomem. Czekajcie, bo świat, światło gaśnie i zaraz nie będziemy miały w ogóle... Halo, halo, światło potrzebujemy. Eee, I Dominika była Tomem, ja byłam Jerrym, albo na odwrót, nie pamiętam, który, który jest kotem, a który myszą, ale generalnie chodziło o to, że jedna klaskała, a druga próbowała jej przez to przeszkodzić. I normalnie ludzie się siłowali, na przykład, nie wiem, jeden klaskał, a druga tam roz, roz, rozciągała ręce naokoło, wiecie, blokowali sobie wzajemnie. A Dominika mnie przytuliła. I to mnie tak rozczuliło, że po prostu przestałam automatycznie klaskać i zaczęłam ją przytulać. To było tak niesamowite urocze, uro, tak niesamowicie urocze i to i taki szacunek za to. Mhm, światła nie ma. Znowu. Halo, halo. Że po prostu naprawdę trzeba było o tym powiedzieć, bo to ma taki mega wpływ na nasze życie, o czym nie myślimy na co dzień w takich normalnych relacjach. A tak łatwo można rozwiązać różne konflikty na serio. Ogólnie bardzo fajnie i bardzo fajny jeden taki tekst.
Z tego wywnioskowałam, żeby nie, pogo- nie, nie gonić za szczęściem, tylko żeby żyć w szczęściu, jakoś tak, to, to pani prowadząca powiedziała. Żeby nasze życie nie było wyrazem, pogonią za szczęściem, tylko wyrazem szczęścia.
Mhm.
No, to jest y, ważne, myślę, i myślę, że ważne jest, żeby o tym myśleć na co dzień. Halo, halo, dzięki. No, naprawdę bardzo motywujące zajęcia. Warto na takie rzeczy chodzić. W ogóle my z Dominiką mamy takie przeboje. Ostatnio, <laughs> ostatnio byłyśmy na kręgu kobiet w Nów Księżyca. Teraz byłyśmy na warsztatach medytacji i oddechu. No, oby więcej takich.
No, będziemy patrzeć.
No, będziemy sprawdzać i na pewno będziemy się wybierać na takie. Mega, mega polecamy.
We only need the two of us together. We only need the two of us together. We only need the two of us together. 'Cause we got love.
Urodzinowe schabowe.
Urodzinowe, lowe.
Urodzinowe. Wcześniej karmelowe, teraz urodzinowe lowe, urodzinowe rowe.
Ty chyba na Zoomie nagrywasz i Damaris mi zabrania nawet jeść. Nie?
Że jeszcze raz?
Mówię, że zabraniasz mi jeść.
Ja ci zabrałem jeść, czemu?
No? Żeby nagrać.
A tak, no to tak. E, chciałam właśnie zakończyć vloga dzisiejszego. I do Daniela prezent w ogóle nie dotarł. Jest coś ci smutno z tego powodu?
Yy, nie.
Zamówiłam w piątek, za późno. E, więc na pewno będzie jutro, więc jutro zobaczycie i wy, i on, i Daniel.
Okej.
A na dzisiaj dziękujemy już. I zapraszamy do kolejnych vlogów, no nie?
Mhm.
Mhm. To pa.
Chyba na Zoomie nagrywałaś.
Nie. Nie rozumiem.
Tak było, czy nie?
Dobrze cię widać, dobrze było widać.
Okej.
Znaczy nie wiem, czy dobrze było widać, ale wiem, że dobrze cię widać.
Okej.
Pa!
Pa.
A ja w takich warunkach montuję vlogmasa. To jest mega stresujące, że, że trzeba to robić tak na bieżąco. Jest dwudziesta trzydzieści, ja się dopiero za to biorę. Matko.